Cześć, w tym filmie zaprezentuję dodawanie zaznaczeń, zakładek i notatek na czytniku PocketBook Color. Najprostsze jest dodanie zakładki. Wystarczy dotknąć ekranu w prawym górnym rogu i mamy dodaną zakładkę. Ciach i dodane. Ciach i dodane. Jak wygląda sprawa z zaznaczaniem tekstu? Przytrzymujemy paluchem najlepiej na początku zaznaczenia. Tu pojawiło nam się kontekstowe menu. I wybieramy sobie kolor zaznaczenia. Tu z niewiadomych przyczyn po prostu zniknęło to kontekstowe menu. O, teraz. Ciach i zaznaczenie zostało dodane. Spróbujmy jeszcze raz. Bierzemy drugi uchwyt. O, przy, dodajmy zaznaczenie w innym kolorze. Teraz na żółto. Działa to stosunkowo sprawnie. Teraz tak, o co chodzi z tym dymkiem? Jeżeli wybierzemy, zaznaczymy tekst, wybierzemy ikonę dymku, wtedy mamy możliwość dopisania komentarza do zaznaczenia. I tu wybieramy kolor. Ok, dodany. Tu możemy sobie wyświetlić, edytować go albo usunąć.
O co chodzi z tym ołówkiem? Już pokazuję. No, przechodzimy do y, trybu no, dodawania graficznych notatek. Czyli możemy sobie tu coś narysować. Wykrzyknik. Zakreślić jakiś fragment. Możemy wybrać kolor. Weźmy sobie turkusowy. Możemy zmienić kolor. Czerwony. Określić sobie grubość linii. W przypadku plików E P U B czy MOBI to dodawanie takich notatek nie ma dużego sensu graficznych, bo jeśli zmienimy rozmiar czcionki, to zmieni się położenie tej graficznej notatki względem yy, tekstu. Przypuśćmy sobie, zmniejszę rozmiar czcionki. Ok, już tutaj widać, że ta notatka ten, yy, no, zmieniła swoje położenie względem tekstu. Wróćmy jeszcze do trybu graficznych notatek. Mamy tam narzędzie gumki. I możemy nią przy jego pomocy usunąć Tekstową, zaznaczenie tekstu, wymazać graficzną notatkę. Tak, możemy cofnąć ostatnią czynność lub powtórzyć. I jeszcze jedna sprawa. PocketBook Color, podobnie jak inne czytniki tej marki, mają jeszcze tak, tak zwany tryb notatki. No, tutaj opisane są wszystkie możliwości dodawania notatek z komentarzem. No, w tym trybie to yy, trzeba widzieć, że nie działa yy, zmiana stron przy pomocy dotykowego ekranu. Możemy tylko zmieniać yy, za pomocą klawiszy. Hmm. W ten sposób dodajemy zaznaczenie. Wystarczy tutaj przesunąć palcem, oderwać od ekranu i zaznaczenie zostaje dodane. Podobnie ma się sprawa z zaznaczeniem. I tu wpisujemy jakiś komentarz, wybieramy kolor, zapisz. Tu przechodzimy do tych, do graficznych notatek. Możemy coś narysować, usunąć, cofnąć. Tak wygląda dodawanie notatek. Jeszcze jedna kwestia. Czytnik umożliwia także zapisanie notatek jako zrzut ekranu. Możemy sobie wybrać wybrany obszar, wybrać fragment tekstu, ale bardziej ta funkcja jest przydatna w przypadku zdjęć, wykresów, jakichś elementów graficznych i zapisać go. Zrzut ekranu został zapisany i spróbujmy jeszcze. OK. No i dodaliśmy serię notatek, zaznaczeń, zakładek i no co z nimi możemy zrobić? Możemy przejść do ich listy. Ona znajduje się w tej samym miejscu, gdzie, gdzie jest spis treści. Tutaj mamy listę zakładek. Możemy z tego poziomu przejść do danego miejsca w tekście, zmienić nazwę lub usunąć zakładkę.
Tu mamy wyświetlane zaznaczenia, zakładki, notatki graficzne. Możemy je rozwinąć wszystkie albo y, tylko wybrane, klikając na tą ikonę plus. Listę przewijamy przy pomocy przycisków albo fizycznych do zmiany stron, albo tych na dole ekranu wirtualnych. Zobaczmy jeszcze, jak zrzut ekranu się prezentuje. O, widzimy faktycznie ten fragment tekstu ujęty w rzucie ekranu. No i to było na tyle, jeśli chodzi o listę notatek. I co możemy z takimi notatkami zrobić? Tutaj cofniemy się do ekranu startowego, aplikacje i mamy tu taką opcję notatki. Z tego poziomu mamy podgląd na liczbę notatek w poszczególnych książkach i możemy sobie tutaj je wyeksportować do pliku H T M L. Wybieramy książki, z których chcemy wyeksportować notatki. Potem przycisk eksport. One domyślnie to trafiają do folderu Notes albo Notes, jak ktoś woli. Ok, notatki zostały wyeksportowane i one mają formę pliku H T M L. Zobaczmy sobie. O, z tego akurat ok, otworzyłem i zobaczmy, jak one wyglądają. No, zakładka ma taką formę, że tylko numer strony i hasło bookmark, czyli po angielsku zakładka. Tu mamy zaznaczenie. Co ważne, notatki graficzne nie, nie, nie są eksportowane. Mamy tylko zaznaczenie tutaj, że została na stronie pięćdziesiąt osiem wykonana jakaś notatka graficzna przez hasło ołówek. Tu mamy zaznaczenie z dodanym komentarzem. I co ciekawe, notatki graficzne nie są eksportowane, ale mamy w takim pliku H T M L zrzut ekranu. Dlatego warto korzystać z tej opcji tam, gdzie nie ma możliwości jakiegoś tam tekstowego zaznaczenia fragmentu grafiki, tabeli czy wykresu.
Hmm, sprawdźmy jeszcze ten w innym. To są notatki wykonane na pliku H T M L. Przepraszam, na pliku P D F. Czyli zaznaczenia. No to wykorzystałem zrzut ekranu do zapisania obrazka z książki. Tu notatka z komentarzem. Oczywiście te pliki H T M L możemy potem sobie skopiować z czytnika na komputer. Możemy je przesłać za pomocą Dropboxa. Generalnie ta funkcja eksportu przydaje się no, przy nauce, kiedy chcemy po prostu wrócić do najważniejszych fragmentów książki. To było na tyle, jeśli chodzi o zaznaczenia, zakładki, notatki, ich eksport na czytniku PocketBook Color. Na razie, cześć.